Siemanko ziomeczki, dzisiaj wam pokażę z tej strony Smoke Weed Everyday, Smoke Weed to nie Everyday, Smoke Weed. Dzisiaj wam pokażę, jak wstawić film na YouTube'a z urządzenia mobilnego. Wchodzimy najpierw w naszą aplikację YouTube. Wchodzimy w zakładkę takiego ludka. Wchodzimy tu mamy takie coś, tu klikamy i tu wybieramy sobie film. Ja dla was filmów trochę nagrałem, tu będzie dla was na kanale to już jest, to też już jest, więc to był króciutki poradnik. Przy okazji subudować suby, bo jak ja widzę, o, już się coś tam przesyła. Co miałem zrobić? Jeszcze smokuję. A nie patrzę mojego maila. Tu o, tak. Widzimy. Tu mamy takie coś. O Jezu, włączyłem swój odcinek.
Siemanko ludziska,
Dobra, wywalam. Tak, tu mamy zrobione kolejne wyświetlenie mi nabiło na 0, 12 wyświetleń w jeden dzień. To jest mój rekord, bo z kolegą pokażę wam nasz kanał.
Dokumenty naprawiać świat, ojciec w pracy. Odwołam ciebie. Jeżeli tylko będę mogła jakoś pomóc. Jeśli Zyta ode mnie odejdzie, moje życie straci sens.
50, 60.
Ale ona chce odejść? Powiedziała, że nie widzi dla was szans.
Okej. No.
Nie wiem, co zrobić.
Najlepsza
Nic mi się nie chce.
beka.
Do biura i poszedłem, telefonu nie odbiera. Najchętniej tak przespałbym. Zresztą
O, tu już mamy
To nie jest dobry pomysł.
100 wyświetleń.
Słuchaj, zarabiać na siebie musisz.
To nie, to jest dużo.
Dbać o siebie też musisz.
Tu mamy nasz film.
Ale jeżeli musisz, to sytuacja się zmienia.
Punk, pociąg, o, pociąg, to było coś.
Ty musisz. I dbać o nas. To już nie będzie
To jestem ja.
To mówisz to z takim przekonaniem.
Tak? O, GTA 3, które miałem.
Wiesz co, bardzo
Bez dźwięku oczywiście.
Fuksiaki, chciałem się żegnać. Dzisiaj będziemy nagrywać GTA 3.
Odpowiedzialność.
I zrobiliśmy unboxing z tego. Zrobiliśmy unboxing, wstawimy go na YouTube razem z tym filmem.
Dobra, a teraz nagrywamy GTA 3.
Pam.
Unboxing Ken. Jest unboxing.
Jakąś odpowiedzialnością.
Dzisiaj robimy unboxing dwóch gier.
Kolejny.
Risen,
Nie tak, bo nie widzisz na kompy, tak, bo nie widzisz na kompy.
nie, Risen, Risen, Risen i Grand Theft Auto. Grand Theft Auto.
GTA.
No.
Witamy Was, psiaki. Dzisiaj będziemy nagrywać Jak dobrze znasz Five Nights at Freddy's. Dobrze. Wbijaj na tą stronkę. Już mamy.
MC2.
Witam Was, psiaki. Chciałbym przypomnieć, że co 3 łapki wrzucamy nowy film, więc
Dobra, to jest koniec. Tak, pokazałem wam, co miałem pokazać. Dzięki za oglądanie. Na razie, cześć.